Drugi raz. Szybko. Że tak powiem. Dość szybko. Więc XD. No nic, to spróbuję to sobie jakoś ogarnąć i zobaczymy. No na dzisiaj sobie skończymy właśnie, bo to widzę, że tak to ciężko idzie. <laughs> Także no. No ale dobra, przetestowaliśmy sobie część rzeczy, będziemy powoli, powoli jakby wracać <laughs> do streamowania i do pracy nad grą. Tak powoli, powoli. W tym miesiącu będzie to ciężko, bo mam bardzo, bardzo mało wolnego czasu w pierwszej połowie miesiąca, bo praca. No a potem od tam drugiej połowy miesiąca wylatuję, więc mnie nie będzie w Polsce, więc nie będę miał jak też właśnie streamować, ale może uda mi się coś popracować za to. Zobaczymy. Popracować nad grą. We'll see, we'll see. Więc no, ale będę się coś starał akurat. Jakoś jak tylko będę miał taką możliwość. No na razie wiem, że chcę po prostu sobie tutaj ogarnąć pokój, ogarnąć wszystko, wypakować się i tyle, nie? A potem jak będzie, no to zobaczymy. Ale będzie git. Będzie git. Don't you worry. Strasznie się widzę, kamerka rozregulowała, więc fajnie by było włączyć jej automatyczne resetowanie.
I hear your eyes and I see those cries. I hear those eyes and I see those cries. I can't be the only one who hears you.
Ok. Pepolo. O. No, ogarniemy, nie? No, będzie git, będzie git. Jeszcze będzie dobrze. Także to don't worry, don't worry, będzie git. Zajebiście, dajcie mi chwilę może.
No, those to bend.
Sekundeczka. Na.
Those aren't meant to bend.
Ale chujowa. <laughs>
Those aren't meant to bend. Tears falling.
Czemu nie mogę cię jakby wyłączyć z powrotem, co?
Saddest little baby in my eye.
Halo.
Fears tell me fears don't get me started.
Weź się zresetuj kamerka.
I might die.
Come on. Bo opóźnienie jest ogromne. I pewnie nie ma tej synchronizacji z dźwiękiem. Ale chuj. <laughs> Się ogarnie, się ogarnie. No, ale dobra. Coś tam ogarnęliśmy. Dzięki panowie, że wpadliście, pogadaliście ze mną. Szkoda, że wszystko oczywiście po przeprowadzce musiało się wypierdolić na ryj. Głupio. To tak dosłownie chyba wszystko, nie? Ale no nic. Jesteśmy dobrej myśli, damy radę, ogarnimy. Najwyżej chuj, najwyżej weźmiemy, wrócę na Windowsa. No, niestety, niestety, nie? O, jednak co jak co, ale jest to OBS jest bardziej przystosowany, no i streamowanie jest bardziej przystosowane i user-friendly na Windowsie. No. Także ten, no i ogólnie tak to wygląda. No ale dobra. Dzięki bardzo za dzisiaj. Może się jutro zobaczymy. I coś może porobimy, może coś popracujemy w końcu. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Trzymajcie się, dobrej nocy, na razie, miłego wieczorku wszystkim życzę. I do zobaczyska, na razie, papatki. A, idę golić brodę.